Boks czy aktorstwo?
Aktorstwo.
Poranek czy noc?
Noc.
Ulubiony cytat z Biblii, jeśli jest.
Po polsku jest to Dziewczynko wstań.
Największe marzenie? Oscar?
Oscar, ale być dobrym Samarytaninem.
Amen. Ulubiona książka? Bądź film.
Biblia. <laughs>
O, pięknie. <laughs>
Ale z takich może jakichś fantazy to... Ogólnie czytałem bardzo dużo książek, w sensie, <laughs> nie, szybkie strzały. Mały Książę, tradycyjnie.
Mhm. McDonald's czy KFC?
Salad Story.
Wow, o zawierciu nie mamy jeszcze.
Nie no, KFC, KFC.
<laughs> Dobra. Wymarzona supermoc.
To takie filozoficzne. Tak, dobra, super siła, tradycyjnie.
Okej, trener się ucieszy. Gdybyś mógł zagrać w dowolnym filmie, jaki gatunek byś wybrał?
Jo, no, ksiądz zna się na rzeczy. Jakikolwiek, gdzie byłbym złym antagonistą głównym, czekaj, ponieważ oni często się śmieją. I ja często jak Joker po prostu patrzę w lustro i zaczynam się śmiać tak histerycznie i chciałbym w jakimś filmie się tak zaśmiać. Może to być horror. Ja mógłbym zagrać takiego jakiegoś takiego demona. <laughs>